Hej diamenciki, z tej strony Ania i witam Was w dzisiejszym filmiku na moim kanale. Jest to kolejny filmik o bullet journalu i na dzisiaj przygotowałam dla Was moje pomysły na trackery. Są to strony, które mają Wam pomóc śledzić pewne czynności, nawyki i to są takie trackery, które u mnie sprawdzały się bardzo fajnie i wnoszą coś do mojego życia i dzięki temu wciąż kontynuuję prowadzenie ich. Mimo wszystko polecam Wam prowadzenie jednego lub maksymalnie dwóch naraz. W momencie, gdy ja zrobiłam 4, to wiem, że to będzie dla mnie troszeczkę takie wyzwanie, żeby poświęcić na to te takie dodatkowe kilka minut w ciągu mojego dnia. Ja Wam polecam wybrać jeden z nich, żeby spróbować go samemu, a ja Wam przedstawię nie tylko wizualnie, jak to można zrobić, ale też spróbuję Wam troszeczkę powiedzieć o tym, w jaki sposób mi to pomaga i jak może to pomóc Wam. Zapraszam Was do oglądania. Filmik zaczniemy od mojego ulubionego pomysłu, który wniósł najwięcej do mojego życia i jest to Sleep Tracker skupiający się na śledzeniu mojego snu. Rozrysowuję taką tabelę i u góry mamy godziny. W moim przypadku jest to od 19 do 10 rano, bo raczej nie jestem osobą, która bierze drzemki w ciągu dnia, a w dół wypisuję wszystkie dni miesiąca. Śledzenie snu ma mi umożliwić znalezienie idealnego dla mnie harmonogramu, ocenić, ile godzin i w jakiej porze potrzebuję oraz stopniowo pomóc mi zacząć wstawać wcześniej, bo o ile teraz bez problemu wstaję o 6, to w tym tygodniu jest zmiana czasu, więc znów czeka mnie przyzwyczajanie się. Prowadzenie tej strony pomaga mi wyłapać, w jakie noce mam problemy ze spaniem, jak się czuję, gdy wstaję późno i wprowadzić zmiany, które mają to skorygować. Godziny, w których planuję spać, zaznaczam dwoma przerywanymi liniami, starając się w nich trzymać przez cały miesiąc, a mój sen będę zaznaczać za pomocą zakreślacza. Dzięki temu, że zeszyt mam w kropki, łatwo mi się liczy godziny snu, bo każde pół centymetra to jedna godzina, więc każdego dnia to zliczam i przespaną ilość godzin wpisuję w tej linii. Gdybym z jakiegoś powodu w ciągu dnia wzięła drzemkę, to mogę bez zakreślania po prostu dopisać na przykład 6 godzin plus 1 godzina. Po prawej stronie zostawię miejsce na moją ocenę tego snu. Moja ocena będzie przedstawiana za pomocą kwiatka, który w idealną noc, gdy się wyspałam i dobrze mi się wstawało, ma 6 płatków, a w noc, gdy jestem niewyspana i zmęczona przez cały dzień, będzie on całkowicie pozbawiony płatków. Więc mamy takich 7 poziomów zadowolenia ze snu. A tu taki przykład, jak to może wyglądać po całym miesiącu, akurat mój sen w lutym.
Na kolejnej stronie robię mood tracker, czyli śledzenie naszego nastroju. Polega to na narysowaniu elementu do zakolorowania dla każdego dnia miesiąca i wybrania kolorów odpowiadającym konkretnym nastrojom. Ja tym razem nie rysuję 30 osobnych elementów, tylko jeden spójny rysunek, który będę wypełniała przez cały miesiąc. Ma on nam pomóc w takiej refleksji. Jeśli będziemy tylko bezmyślnie kolorować te okienka, to nic nam to nie da poza ładną stroną w bujo, dlatego warto się zastanowić, co nas uszczęśliwia, a co nas smuci, co bezpośrednio lub pośrednio wpływa na nasze życie i w jaki sposób możemy takie błędy wyłapać i polepszyć swój nastrój długoterminowo, bo kto ma zadbać o nasze szczęście, jeśli nie my. Rozpisuję też dni miesiąca, żeby widzieć, w jakiej okolicy kolorować mój rysunek i żeby dzięki temu mniej więcej wypełniać go tyle samo każdego dnia. U mnie 4 nastroje do wyboru to szczęśliwa, zadowolona, neutralna i smutna, czyli takie 4 poziomy i im będę szczęśliwsza, tym bardziej kolorowy i żywy będzie mój rysunek. Kolejną rzeczą, którą zamierzam śledzić, jest ilość wypitej wody. W ostatnich tygodniach zaczęły mnie trochę męczyć bóle głowy i chcę się upewnić, czy to przypadkiem nie jest od odwodnienia. Na pewno będzie to bardziej wymagająca strona, jeśli chodzi o wypełnianie, bo jednak trzeba tam zajrzeć kilka razy w ciągu dnia, ale myślę, że warto spróbować. Nie jest to coś, co będę chciała śledzić przez cały rok, ale na miesiąc się tego chętnie podejmę. Fajnym sposobem byłoby też śledzenie tego w rozkładzie tygodniowym. Zrobić tydzień na dwie strony, żeby tego miejsca było trochę więcej i na dole okienka dla każdego dnia rozrysować szklanki wody do zakolorowywania. Wtedy nie trzeba się cofać do trackera kilka razy dziennie przez cały miesiąc. Wybrałam taki motyw wodny, więc fale, otwarty ocean. A robię miejsce na wszystkie 30 dni, a do każdego dnia rozrysowuję 8 kropel wody, które będą miały reprezentować szklanki wody, a w trakcie dnia będę je zakolorowała. A ostatni tracker to moja strona YouTube'owa. Robię takie co miesiąc od września zeszłego roku i gdy w marcu pominęłam tę stronę, to bardzo mi jej brakowało, więc wracam do prowadzenia jej. Wiem, że nie wszyscy prowadzą jakąś bardziej aktywną działalność online, ale można to sobie dopasować pod siebie w zależności od tego, co robicie, na czym Wam zależy, o czym zaraz powiem Wam troszeczkę więcej. Stronę podzieliłam na pół i górna część to pomysły na filmy do nagrania. Spisuję sobie takie luźne pomysły, do których w późniejszym czasie mogę sobie rozpisać bardziej szczegółowy plan, a dolna część to nasz tracker.
Mamy nazwę filmu oraz mój proces tworzenia filmu podzielony na 5 etapów. Każdy z nich jest podzielony na więcej kroków, ale to są te takie główne kategorie, czyli planowanie, nagrywanie, montowanie, publikacja oraz promowanie. W ten sposób, gdy pracuję nad kilkoma filmami naraz, mogę śledzić, na którym etapie jestem, co muszę dokończyć i fajnie jest to po prostu mieć pod ręką. Można to robić w wielu różnych dziedzinach, na przykład w szkole, gdy macie większe projekty lub zadania, fajnie to sobie podzielić na mniejsze kroki, bo bardzo ułatwia to pracę. O wiele prościej jest do czegoś podejść, gdy jedno wielkie zadanie mamy podzielone na chociażby 10 kroków. Można to też wykorzystać do ćwiczenia, porządków, zainteresowań. Jestem ciekawa, w jaki sposób Wy moglibyście wykorzystać taki tracker, więc chętnie usłyszę też o Waszych pomysłach i jestem pewna, że może to pomóc innym, więc czekam na burzę mózgów w komentarzach. I to była ostatnia strona na ten filmik. Chciałam Wam bardzo podziękować za oglądanie oraz za Waszą aktywność ostatnio na Instagramie. Tam jestem ostatnio najwięcej. Spędziliśmy tam cały ostatni tydzień, gdzie pokazywałam Wam dzień po dniu, kategoria po kategorii, w jaki sposób możecie spędzać dodatkowy czas w domu. A w tym tygodniu postaram się być dla Was takim wsparciem emocjonalnym, także na Insta Stories będziecie mogli zobaczyć różne cytaty i takie moje przemyślenia. A tutaj na kanale widzimy się za tydzień. Do zobaczenia, pa!